Rarity jest wyjątkową klaczą. W pierwszym sezonie zrobiła co nieco. Moje małe teorie zapraszają was na pięć akcji Rarity z sezonu pierwszego. Na imprezie nie może zabraknąć dobrego ponczu, ale ten był wyjątkowo dobry.
Przepyszny jest ten twój poncz. Zrobiłaś go według tego samego przepisu, co na pożegnaniu wiosny?
Nie, to całkiem nowy. Ulubiony Gamiego!
Mm.
Uuu, mój kawałek!
Postąpiłbym tak samo.
Uuu, Rarity, twój pantofelek! Książę na pewno cię znajdzie!
A! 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 A, uciekajmy!
Wyjątkowe przeznaczenie.
Może jednak krawiectwo nie jest moim przeznaczeniem? Co się dzieje? Nie wiedziałam, dokąd mój róg postanowił mnie zabrać, ale na pewno miał jakieś powody. Domyślałam się, że chodzi o moje zamiłowanie do mody, a może nawet i o znaczek. A! Wiedziałam, że to moje przeznaczenie! Skała? Moje przeznaczenie? Po coś mnie tu przywlókł? Taki szmat drogi dla skały! A! Grr, głupia skała! A! A!
Wojna!
Należy odpowiedzieć szczerze na zadane pytanie albo wypełnić otrzymane zadanie. Zadanie dla ciebie. Masz wyjść teraz na dwór i zmoczyć na deszczu tę misternie ułożoną grzywę.
O!
Niestety musisz. Takie zasady.
Ha! Dobrze. Słuchaj, zadanie dla ciebie. Masz się przebrać w falbaniastą, świecącą, koronkową suknię.
Zadowolona?
Bardzo. Hm.
Czy ja też mogłabym grać? Zadanie dla ciebie. Weźmiesz udział w najbliższych zawodach rodeo.
A ty masz nie brać udziału w najbliższych zawodach rodeo.
A ty masz nie czesać grzywy sto razy przed pójściem spać.
A ty masz uczesać ją choć raz.
A na miejscu pierwszym znajduje się...
Kto nie chce kopać, idzie w zaprzęgu.
To chyba żarty. Nie rozumiem, o czym mówisz.
Oni załadują, a ty pociągniesz wagon.
Twój cenny pedikiur na tym nie ucierpi.
Też byście mogli zadbać o paznokcie. Robicie sobie czasem manikiur? Drapiecie mi boki tymi szponami.
Przestań wreszcie gadać!
O, rety, co tu tak śmierdzi?
Śmierdzi!
A, wszystko jasne, twoja gęba.
Dość tego! Kucyk do roboty!
Skoro nalegasz, ale muszę powiedzieć, że warunki pracy masz tu fatalne. Brudno i wilgoć, grzywa mi całkiem oklapnie i powietrze zatęchłe. A gdy próbuję odetchnąć, robi mi się niedobrze przez was. Nie kąpaliście się pewnie od miesięcy. Słyszeliście kiedyś o mydle? Wszystkim wam przydałaby się kąpiel. O, woda, woda, strasznie mi się chce pić, chyba macie tutaj wodę.
O, ja cię kręcę, nie wytrzymam! Milcz, kucyku!
A, to kolejna sprawa. Nie lubię, żeby się do mnie zwracać per kucyku. Ja jestem damą i tak macie mnie traktować. Mówcie do mnie panno lub Rarity lub panno Rarity.
Dosyć! Przestań jojczeć! To nie do zniesienia!
Jojczeć! Ja wcale nie jojczę, tylko składam skargę. Chcesz usłyszeć jojczenie? To jest jojczenie! O! Ta uprząż jest strasznie napięta, wrzyna mi się w bok. Poluzujcie mi ją! O, tak to boli! Jest zardzewiała! Nie możecie jej trochę wyczyścić? Zostawi plamy! A ten wagon robi się ciężki. Dlaczego ja go muszę ciągnąć?
Eee, zamilcz!
Przestań jojczeć!
A jak inaczej mam się poskarżyć na swój los?
Ech, zrobimy co zechcesz, kucyku. Zrobimy co zechcesz, panno Rarity. <laughs>
Co zechcę?
Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a oglądacie nasz kanał. W kolejnym odcinku zajmiemy się czymś specjalnym.
Nie jestem zwykłym kucem, wiesz dobrze to. Wszyscy na czasie, jak ja być chcą.